Witam serdecznie, serwis Nasze Sprawy 24, Portal Pomorza. Będąc w Charkowie, trafiliśmy na uroczystość, tu będzie msza uroczysta dla uczestników 19. Międzynarodowego Rajdu Katyńskiego. Rajd w tym roku się odbywa dwoma trasami. Część tutaj osób, które brały udział, wystartowały tam chyba z Warszawy, pojechały inną trasą, one chyba dojadą do Archangielska, natomiast tutaj na trasie tej grupy jest między innymi tutaj ten memoriał, mauzoleum w Piatichatkach. Byliśmy tutaj w zeszłym roku. Tutaj zostali zamordowani oficerowie, wzięci do niewoli w czasie II wojny światowej przez Związek Radziecki. Historię tą znamy. I to jest jedno z miejsc właśnie Katyń, Miednoje, Piatichatki, Charków. Tutaj zobaczmy, na pewno są zmęczeni już, bo ileś tysięcy kilometrów przejechali, nim tutaj dotarli. Widzimy, motory są postawione, na motorach są flagi biało-czerwone, żółto-niebieskie, ukraińskie barwy. Też widzimy, dotarli rowerzyści z polskimi znakami, oni chyba też biorą udział. Się później wszystko dowiemy. Na razie przygotowania tutaj trwają, za chwilkę się odbędzie msza. Tam przejdziemy, pokażemy zaraz, ale w międzyczasie sobie pójdziemy jeszcze zobaczyć, bo może jakiś znajomy spotkamy z Polski. No tutaj spotkaliśmy między innymi, właśnie Robert rozmawia.
Znaczy jego dziadek i mój dziadek, nie?
Właśnie teraz
To byli bracia.
No podobny było.
ustalają z księdzem Brzeskim pokrewieństwo, bo tutaj kolega Grzegorz Brzeski, uczestnik rajdu katyńskiego 19, powie nam może, bo mówił ile razy, ile temu wyjechaliście?
Urodu też. Księdzem rektorem seminarium lwowskiego.
No ja wyjechałem tydzień temu w piątek, tam między 10 a
I to przypomnijmy miejscowość na Kaszubach.
na miejscowość na Kaszubach, Kiełpino-Kartuskie.
Kiełpino, koło Somonina.
Dokładnie. Tutaj właśnie miło spotkać tyle tysięcy kilometrów od domu ziomka, że tak powiem.
No,
Ale ustaliliśmy, że po kaszubsku kolega nie będzie mówił, bo może być problemy ze zrozumieniem, aczkolwiek jakoś byśmy sobie poradzili.
<laughs> no. A
Tutaj teraz przed wami jeszcze jaka trasa dalej?
dzisiaj Charków, a jutro zapomniałem tą miejscowość, bo tak, Starobielsk chyba.
Kozielsk, Starobielsk, Kozielsk. Później jeszcze będzie chyba Kursk, tak? I do Charkowa wracacie znowu?
Nie, my do Rosji będziemy przejeżdżać pojutrze prawdopodobnie.
Nie? Aha, czyli tam będziecie mieli to.
Tak.
A kończycie gdzie?
Kończymy koło Warszawy, cud nad Wisłą. Dzisiaj były dużo przeżycia i tam
No,
Zmęczenie też
jest trochę zmęczenia i mnie te nazwy wszystkie jakby tak trochę wszystkie nie częściowo uleciały.
za dużo, za dużo tego.
<laughs>
Nie ma problemu, tutaj weźmiemy się, dopytamy później.
Ale tak, ale jedziemy przez Moskwę, później Katyń, miejsce tej tragedii lotniczej,
Tak.
Smoleńsk.
Smoleńsk.
Smoleńsk, tak, i
A jeszcze mam takie pytanie, jakie tutaj odczucia z takiej trasy, bo to jest nie pierwsza miejscowość, którą odwiedzacie tutaj na Ukrainie. Jak tam przyjmowani jesteście, jak to wygląda?
Jesteśmy dobrze przyjmowani, uczucia są niesamowite.
Przyjemnie tu jest. No my tam podobne mamy.
Przyjemnie. Znaczy tu mieszkają prawdziwi Polacy właśnie.
Znaczy my to przyjechaliśmy akurat, ale w relacjach mówię tak z władzami czy coś.
Tak, ale ci to tu są Polacy od zawsze, to myślę, że to są prawdziwi Polacy.
Tutaj wiele...
Żyją, tradycje mają, utrzymują wszystko.
No my tutaj w parafii poznaliśmy właśnie bardzo dużo, między innymi kolegę Sawickiego, Gołomnego, także możemy, jak się nazywa, tutaj też to wszystko potwierdzić.
Tak. No.
Nic, na razie dziękujemy, pójdziemy teraz jeszcze zobaczyć na mszy, będziemy uczestniczyć, postaramy się coś tam zarejestrować.
Również. Tak.
Na razie bardzo dziękuję.
Jak to się mówi po kaszubsku, Bóg zapłac.
O właśnie, możemy też pozdrowić.
Z Bogiem.
Kogo pozdrawiamy?
No chcę pozdrowić swoją najbliższą rodzinę, żonę, córki, zięciów, rodziców.
One teraz zostały gospodarstwem się zajmować, tak?
No, najbliższą rodzinę i kolegów.
To oni teraz gospodarstwem się zajmują, czy nie?
Znaczy na gospodarce jest moja siostra, nie? A i rodzice.
Mhm.
Tak.
Czyli oni się zajmują.
Jeszcze oni się zajmują tutaj.
Życzymy powodzenia.
<laughs> Dziękuję bardzo i pozdrawiam jeszcze raz wszystkich tam w domu, na Kaszubach i w Polsce.
Dziękujemy. Dziękujemy.
<laughs> Ja.
Tutaj widzimy, jest w Piatichatkach ta część cmentarza, tutaj poświęcona wspomnieniu ofiar ukraińskich. No, widzimy, uczestnicy rajdu tutaj też składają znicze. Tutaj przypomnimy tylko, mamy tabliczki z imionami i stopniem wojskowym zamordowanych tutaj polskich oficerów.
Ale te śpiewniki widziałeś już, nie? Oglądałeś, czy nie bardzo? Bo często znikli też z pamięci.
Zobaczmy, tutaj w trakcie mszy będzie uczestniczyło oprócz tutaj polskich kolegów z tego rajdu, będą też przedstawiciele władz Charkowa, ale też tutaj część polscy parafianie, którzy tutaj w Charkowie mieszkają. No i kto może. O, tutaj ksiądz Wojciech Stasiewicz z parafii w Charkowie, którego bardzo dobrze znamy, tutaj często gościmy. Może nam powiedzieć coś więcej, bo nie pierwszy raz jest tutaj z koncelebransem mszy, która tutaj będzie się na tą okoliczność 19 rajdu katyńskiego odbywała.
Właśnie to ważne, że te różne wydarzenia, które są przez państwo polskie przygotowywane i że to miejsce Charków, Piatichatki jest zawsze takim miejscem, w którym te grupy, te osoby, te różne inicjatywy no, gdzieś się gromadzą wokół, no przede wszystkim to tak trzeba powiedzieć, wokół też i modlitwy. I dzisiaj też jesteśmy świadkami No, pięknego spotkania, wspólnego też takiego towarzyszenia tej modlitwie w tym miejscu, które no też no, dużo mówi. Ta historia jest potrzebna. Więc bardzo się cieszymy. Tutaj też no, widzimy, że właśnie trwają przygotowania. Najpierw będzie modlitwa przed mogiłami ukraińskich oficerów i po modlitwie krótkiej, po zapaleniu zniczy przejdziemy już na stronę, nazwijmy to polskiego cmentarza i tam będzie msza święta koncelebrowana.
Tutaj popatrzmy, tam już jest ołtarz przygotowany. Przypomnijmy sobie, w zeszłym roku też tutaj byliśmy, kiedy były uroczystości
A tak.
z Katyniu, z ofiarami Katynia związanymi, wszystko dokładnie.
Tak, to były rodziny katyńskie, prawda? Był biskup Józef Guzdek, prawda? Biskup polowy ordynariatu.
Tam była taka wizyta bardziej państwowa, jeszcze premier Bilski był, wicepremier Bilski, tutaj był Perechorenko chyba.
A, to prawda. <clears throat> I miejscowy też wicepremier.
Tak. Także tutaj jest, widzimy to miejsce, tak jak ksiądz Wojciech wspomniał, tutaj bardzo często odwiedzane i te uroczystości, które tutaj się odbywają, zawsze są też wyprawą taką dość szczególną i z udziałem też władz państwowych, bo ze strony ukraińskiej chyba też ktoś będzie tutaj.
Mhm. Mhm. To znaczy dzisiaj do końca nie wiem, bo to tak miało być na zasadzie takiej prywatnej modlitwy i wydaje mi się jednak, że dzisiaj to będzie takie typowo, no nazwijmy to zamknięta też i modlitwa.
Mhm.
Nie było to organizowane na jakimś tam szczeblu właśnie międzynarodowym, aczkolwiek zobaczymy też, jak to będzie.
Ale oni tu mają wrócić do Charkowa, z tego co ja rozmawiałem, jadą gdzieś Bielska.
Oni jadą jutro do Starobielska i z tego Starobielska wracają, nocują tutaj na osiedlu, takie Saltowka jest, no i...
O! Już wiemy wszystko.
Mhm.
Bardzo dziękuję. A na razie zobaczmy, za chwilę tutaj składano znicze zapalane przy grobach, przy tym miejscu, gdzie się wspominane ofiary.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ukraińcy zostali zamordowani w mieście. Tutaj to jest poczet sztandarowy.
Polacy to ważne jest dla nich, żeby dojechać na mszę, a nie na tę uroczystość.
Sobie możemy zobaczyć.
To trzeba zapytać.
Tutaj w Piatichatkach spotkaliśmy też pana Adama Hawryluka. Pan tutaj uczestniczył w ekshumacjach ofiar, tak? Tutaj.
Tak, jestem sam urodzony był w Drohobyczu, a studiowałem już w Charkowie i tu pozostałem.
Koszulkę widzę ma pan
Tak, kolarską, temu, że duchem i życiem ja wyrosłem w polskiej rodzinie, gdzie mnie uczyli i czytać, i pisać, i tradycjam wszystkich polskich.
w polskich barwach.
I w 1991 roku byłem na wakacjach u siebie w Drohobyczu i z gazety dowiedziałem się, że przyjechała, bardzo ciężko było i odmawiali wiele razy w ekshumacji. I natrafiłem w gazecie na artykuł, że przyjechała wielka ekipa z Polski i że Związek Radziecki zezwolił na ekshumację. I ja nawet pozostawiłem swój urlop i przyjechałem tutaj i uczestniczyłem w tej ekshumacji.
Ekshumacjach. Za chwilkę będziemy kontynuować dalej, bo popatrzmy, teraz składane są tutaj kwiaty i tam przejdziemy.
Dobra.
Polećmy Bożemu Miłosierdziu wszystkie ofiary spoczywające w tym miejscu, które dziś nazywamy cmentarzem, ukryte, skrytobójczo mordowane przez komunistów. Polećmy Panu Bogu tych wszystkich, którzy zakończyli swoje życie, czasem w rozkwicie tego życia, którym nie dane było dokończyć swoich dni w pokoju, bez względu na narodowość czy wyznawaną wiarę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Baczność. Sztandar rajdu katyńskiego na polską stronę cmentarza przeprowadzić.
Jest ta polska część cmentarza. Widzimy, poczet sztandarowy dotarł. Chociaż zawsze zobaczmy, pan Dawid z telewizji Trwam. Zawsze na telewizję Trwam można liczyć tutaj. Towarzyszy uczestnikom rajdu. Także za chwilkę odbędzie się tutaj msza. Pomału uczestnicy tutaj rajdu będą zajmować miejsca. Za chwilkę rozpocznie się msza.
Janusza Jabłońskiego oraz wszystkich pracowników konsulatu, uczestników XIX. Międzynarodowego Rajdu Katyńskiego. Witam również duchowieństwo, miejscową Polonię i wszystkich zgromadzonych na dzisiejszych uroczystościach. Serdecznie dziękuję uczestnikom rajdu za poświęcony trud, wolny czas, że przyjechaliście Państwo w tak odległe tereny Ukrainy. Z całego serca w swoim imieniu Państwu dziękuję. W dniu dzisiejszym, tak szczególnym, historycznym dla Polski, a zarazem tragicznym miejscu, jakim jest cmentarz na Piatichatkach, pomodlimy się nie tylko za ofiary zbrodni katyńskiej. Pomódlmy się również za wszystkich Polaków, którzy oddali swoje życie, abyśmy mogli dzisiaj żyć w niepodległej Polsce. Pomódlmy się również za duszę świętej pamięci zmarłego Wiktora Węgrzyna, który był twórcą i pomysłodawcą rajdu. Minutą ciszy uczcijmy jego pamięć.